Szanowni Państwo, dzisiaj bardzo krótko pokażę, w jaki sposób jeszcze lepiej dostosować sobie skróty w Wordzie, wtedy, gdy klasyczne rozwiązania nie działają tak, jakbyśmy do końca chcieli. Jeżeli ja nacisnę sobie tutaj na wstążce prawym przyciskiem myszy dostosuj wstążkę, wybiorę dostosuj i mam tutaj kartę plik i w karcie plik mam właśnie tworzenie nowego pliku dzięki na przykład skrótowi Ctrl-N. Ta opcja ostatnio została w pakiecie u części użytkowników wyłączona. File New, tak? I normalnie, gdybym chciał sobie tutaj zrobić do tego skrót, naciskam Ctrl-N, tu się pojawia, że aktualnie tak będzie to przypisane do tego. Zapisz w szablon normal.m, czyli w głównym szablonie Worda, przypisz. Zobaczmy, jak to działa w praktyce. Jeżeli teraz nacisnę Ctrl-N, no to pojawia się, no właśnie, to menu. Natomiast kiedyś było tak, że po naciśnięciu Ctrl-N, i tak to jest na przykład w Excelu, w Outlooku, tak, od razu mamy albo nowy plik Excelowy, albo nowego maila, natomiast tutaj pojawia się to menu, tak, i dopiero teraz po naciśnięciu mam prawdziwy, czysty plik. Jak to zmienić? Konieczne będzie stworzenie makra. Żeby stworzyć makro, trzeba mieć kartę developer, więc jeżeli ktoś tego nie ma, naciskamy prawym przyciskiem myszy na wstążce, wybieramy dostosuj wstążkę i tutaj po prawej stronie przy słowie developer musimy nacisnąć ptaszek i on się tu pojawi. Naciskamy OK. Na karcie pojawia się, tak, na wstążce pojawia się karta developer i będziemy za chwileczkę mogli zarejestrować nasze pierwsze makro. Aby zarejestrować nasze pierwsze makro w Wordzie, które będzie tworzyło nowy plik i go od razu otwierało, wystarczy, będąc na karcie developer, nacisnąć przycisk zarejestruj makro. Nazwiemy to makro na przykład nowy plik. W nazwie makra nie może być spacji, może być podłoga, dolny podkreślnik i nazwa makra nie może zaczynać się od cyfry, a może mieć sobie cyfrę. Tutaj wybieramy oczywiście przechowuj makrowy, wszystkie dokumenty normal.m, tak, główny szablon Worda i naciskamy OK. Teraz wystarczy tylko na karcie plik wybrać nowy pusty dokument i właśnie ta czynność została w pełni nagrana. Makro się cały czas nagrywa, wchodzę na kartę developer, zatrzymuję rejestrowanie No i teraz pozostaje mi nic innego jak w dowolnym miejscu na wstążce wybrać ponownie polecenie dostosuj wstążkę i tutaj wybrać dostosuj i zobaczmy. Nie wchodzę na kartę plik, nie szukam new file, tylko tutaj w tym menu wybieram sobie makra i widzę moje makro, nowy plik. Ja jeszcze tam mam jakieś dodatkowe testowe makra, Państwo pewnie tego nie będziecie mieli. I teraz klikając w to miejsce wybieram Ctrl N. On mnie informuje już, że ten skrót rzeczywiście aktualnie jest przypisany do nowego pliku, do polecenia tworzącego nowy plik. Natomiast ja teraz, jeżeli zdecyduję się nacisnąć przypisz, oczywiście to nadpisałem, tak? Więc teraz działa to poprawnie. Jeżeli jestem na karcie plik, mogę też zobaczyć, że file, gdzie mamy file new, już nie ma przypisanego tego skrótu. Naciskam OK, naciskam OK i teraz jeżeli nacisnę Ctrl N, pojawi mi się nowy plik. Serdecznie dziękuję.